<laughs> Tysiąc pojemności, <laughs> dwieście dwanaście koni. Waga tego motocykla to sto dziewięćdziesiąt kilogramów, czyli ma więcej mocy niż Patrzyk. A teraz tak, karbonowe koła, czyli felgi mamy tutaj karbonowe, karbonowe dodatki <laughs> z frezowanego aluminium, tytanowy układ wydechowy. Wszystko po to, żeby było lekko. Lekko znaczy szybko. Szybko, żeby szybko jechał, żeby szybko skręcał, żeby szybko hamował, bo to też jest bardzo ważne. Bo jeśli będziemy mieli dużą wagę, to będziemy dłużej hamować, tak? Wiecie, dlaczego w motosporcie, w lotnictwie, w motocyklach nie ma E V? Dlatego, że jest niewydajne, dlatego, że jest ciężkie. A teraz wiecie, dlaczego litrowy motor nie ma konkurencji? To, że B M W nie stworzyło odpowiednika takiego samego, tylko elektrycznego, to ja ich rozumiem. Natomiast czemu Tesla nie stworzyło takiego odpowiednika? To już dla mnie jest zagadka. Przecież byłby to najszybszy motor na świecie. Szybszy od wiatru, szybszy od światła, od wszystkiego. Więc chcę rozczarować fanów E V. Motocykle elektryczne zaczną istnieć wtedy, kiedy skończą się elektryczne samochody. Ja sobie odpalam motor i jadę jego zatankować i odpajęczyć po zimie.